Yy, osiedle Słoneczko na plaży w Kołobrzegu. Yy, część dwa. Tak wygląda to z drugiej strony. Tak wyglądają pale, na których to było. Myślę, że pale są jeszcze oryginalne, sądząc po ich stanie. Nie było to duże, ale była, widzicie, część mieszkalna, okna, część taka, e, taka balkonowa, gdzie można było sobie wyjść, na leżaku posiedzieć. To dla dzieciaków, myślę, była super radość w tamtych czasach zwłaszcza. Nie było komórek, nie było telefonów komórkowych, nie było, no wideo może już było, ale to nie wszyscy mieli. Był teleranek i marzenie, żeby w wakacje wyjechać gdzieś w, na kolonię. A tutaj tyle piasku wywaliło morze. Akurat tak się ułożyło, że tutaj przy sztormach morze zostawiało piasek, a zabierało gdzie indziej. Tak to wygląda od drugiej strony. Tu widzę jakieś serduszko, ale to już jest współczesna twórczość. Być może w międzyczasie coś tu było, ale tego nie wiem dokładnie. To jest ta budka, ten domek. Jak wcześniej mówiłem w pierwszej części, chyba to było część Morskiego Oka. A tutaj słoneczko niejako od dachu. Tutaj jeszcze e, na palach, totalnie przysypane piachem. I tamten łącznik równoległy do linii brzegowej, który się zaczynał przy wejściu na plażę. Tak to wygląda od strony wydm. O, tu jest linia brzegowa koło brzegu. Tam latarnia, port. Nie wiem, czy będzie to widać, bo akurat zasłaniają współczesne budowle. Molo kołobrzeskie. No a to jest to słoneczko. Tak to wygląda jeszcze od spodu, jakby ktoś chciał zobaczyć. Wszystko z drewna. Na palach, na plaży. Tu jest morze. Tutaj jakieś widzę ujęcie wody. Tak jak mówiłem, tu była woda. Tutaj łącznik stalowy tych podpór drewnianych. Ten łącznik ma pewnie ze sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt lat. Zobaczcie, jak rdza go już poczęstowała.
Tu kolejny jakiś łącznik kątowy i jakaś nowa poprawka, ale stary od razu widać, który ma ile lat. Tam znowu ujęcie wody. Tutaj pewnie z danego pokoju spływ. No i tam tych łączników widać jest pełno. No bo to też musiało być w miarę solidne. Były sztormy. Sztormy w tamtych czasach, z tego co wiem od starszych ludzi, były bardzo obfite. Tak, w dwa tysiące piątym roku, dwudziestego któregoś tam października, dwudziestego chyba drugiego dzisiaj mamy, wygląda ośrodek kolonijny Słoneczko. Chyba tak to się nazywało dokładnie.